Dlaczego właśnie do obozu sportowego? Ponieważ w latach dziewięćdziesiątych bardzo wiele Polaków, Polek, uprawiających jeszcze chętniej sporty, bo tak będący przez swoich dziadków, babcie kształtowani, to jest naumiewani bardziej, naumiewani, kiedy jeszcze nie było tylu gier na Commodore, I B M-ów, co były dopiero taką rzadkością, nowością i dopiero zaczęło się gdzieś w latach dziewięćdziesiątych szóstych, dziewięćdziesiątych w mojej ocenie, dziewięćdziesiątych nie zaglądałem do chata, tak mniej więcej wnioskuję, tak jak obserwowałem rynek i siebie i kolegów, po prostu tyle, że po prostu wiedząc, że też mając I B M-a pierwszego, to były lata gdzieś dziewięćdziesiąte, no które to było, dziewięćdziesiąte szóste gdzieś, dziewięć sześć, dziewięć pięć, dziewięć sześć, jakoś tak, dziewięć siedem. No to wtedy było takie odstępstwo u wielu, u wielu ludzi od lekcji W F-u niestety, ale w szkołach podstawowych bardziej było to pilnowane, uważam, w liceum bardziej, którzy, którym szli na ugodę, że przynosili byle zwolnienie lekarskie, twierdząc może którymś rodzicom swoim, że właśnie, że mogliby wtedy więcej czasu mieć na naukę, albo że komputer to przyszłość i tak dalej, i tak dalej. To taka muzyka właśnie z lat tamtych, kiedy tacy ludzie, którzy odeszli do czegoś takiego, jeszcze mają to w sobie tę pamięć, w sensie to uchowanie takie sportowe, to były takie skojarzenie właśnie z filmami amerykańskimi puszczanymi z tamtych lat, Dirty Dancing, obozy taneczne, obozy sportowe, różne takie wszelakie, y, miłe treści dla Polaków i Polek, puszczane kiedyś w telewizji T V P jeden, T V P dwa, kiedy nie było więcej kanałów, yy, no było jeszcze T V P trzy, to były puszczane filmy, które były oglądane kolektywnie, ale w takim rozumieniu, że po prostu jak był puszczany jeden film, to większość Polaków i Polek oglądała w tym samym czasie ten sam jeden film. I to takie psycho-duchowo to takie było doświadczenie fajne, ciekawe dla świata polskiego, bo dodawało tak, yy, coś więcej, nie?